Żołnierska nuta, Legiony to straceńców los. Legiony to żołnierska buta, Legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Pomysł narodził się z potrzeby odbudowania wspólnoty pomiędzy Polakami. Myślałem nad tym długo, w jaki sposób osiągnąć taki efekt, który byłby rodzajem zbudowania społeczności bardzo nieformalnej, która nie jest społecznością zorganizowaną w żadną partię polityczną, jakąś organizację światopoglądową, tylko doprowadzić do takiego naturalnego spotkania Polaków, którzy mają taką potrzebę spotkania się podczas uroczystości patriotycznych.
Dobry wieczór. Witam serdecznie Państwa na spotkaniu patriotycznym, pierwszym z serii, zorganizowanym wspólnymi siłami przez środowisko Klubu Polskiego w Galway. Klub zrzesza ludzi, którzy zajmują się biznesem, różnego rodzaju działalnością społeczną, hobbystów, sportowców.
Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Chodziło mi o tworzenie mniej więcej takiej sytuacji, która miała miejsce podczas emigracji, na przykład pierwszej emigracji powojennej do Stanów Zjednoczonych, gdzie rzeczywiście ta jakość Polonii, która tam została stworzona, o której dzisiaj już wiemy, że w jakiś sposób ta jakość jest już niższa niż była dawniej. Ale my, wydaje się, gdzieś troszeczkę po prostu usprawiedliwialiśmy się w taki sposób, że jesteśmy zapracowani, nie mamy czasu, żyjemy daleko od Polski, więc trudno jest się tymi tematami związanymi z Polską, z polskością interesować. I na jednym z spotkań klubowych, takiego małego klubiku sympatyków jednej z telewizji internetowych, Telewizji Idź Pod Prąd. Wpadliśmy na pomysł, że byłoby fajnie, żeby zrobić takie spotkanie, na które będzie mógł przyjść każdy, każdy Polak i poczuć się dobrze. Wymagało to dużo pracy i też pewnego dystansu światopoglądowego, tak aby nie powodować różnic na wstępie, tak? Nad tym bardzo pracowaliśmy i jestem przekonany, że do jakiegoś stopnia udało się to. Zresztą widzę, że uczestnicy spotkania potwierdzili to wcześniej, że bardzo chętnie przyjdą na takie spotkanie jeszcze raz.
Kuba jest artystą, grafikiem, plastykiem. Kuba przygotował dokładnie w ciągu około 2 tygodni te piękne grafiki żołnierzy, którzy należeli do różnych formacji, głównie AK, którzy zostali w sposób bardzo brutalny potraktowani przez władze PRL i postanowiliśmy ich po prostu uczcić. Mieliśmy plan, aby wydrukować ich fotografie, ale Kuba powiedział: nie, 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 musimy to zrobić bardzo dobrze, musimy to zrobić profesjonalnie. I nie spodziewałem się, że jest aż tak dobry w tym. Się zwrócić na uwagę teraz, odwrócić głowę, jak pięknie to wygląda.
Z wykształcenia jestem artystą, skończyłem liceum plastyczne w Polsce, także tutaj staram się kontynuować swoją działalność artystyczną. Pracuję tutaj w teatrze z ludźmi niepełnosprawnymi, uczę sztuki, uczę historii sztuki, także zawsze to jest moje blisko, blisko mnie, a dzisiejsze święto, dzisiejszy dzień był pretekstem, był impulsem, żeby powstała ta wystawa.
Ileż cierpienia, o ileż krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres.
Co pan sądzi o dzisiejszym wydarzeniu?
Bardzo fajnie, miło i sympatycznie.
Dziękuję.
Takich wieczorów mogliśmy się spotkać wszyscy razem i porozmawiać, wspólnie spędzić czas.
Dziękuję, a pan?
Cieszy mnie, że Polacy nareszcie zaczęli trzymać się razem i pomagać sobie nawzajem, no, a najmilej mi było widzieć młodych harcerzy śpiewających polskie patriotyczne piosenki. Wielki szacun dla was i tak trzymać.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzucimy.
Swój życia los na stos, na stos.
W zachodnich i południowych rejonach Polski żołnierze Armii Krajowej starali się kontynuować akcję Burza, choć było już zupełnie oczywiste, że nie da ona żadnych pożądanych rezultatów politycznych. Ogromny i widoczny był udział Armii Krajowej w wyzwoleniu Krakowa. Żołnierze polskiego podziemia uratowali też w ostatniej chwili klasztor jasnogórski w Częstochowie przed zaplanowanym przez Niemców zniszczeniem. Sposób postępowania Rosjan nie uległ jednak zmianie. Posuwające się tuż za radzieckimi armiami NKWD z pomocą rodzimych służb bezpieczeństwa powołanych przez PKWN dekretem 7 października 1944 roku dokonywały wszędzie masowych aresztowań wśród ujawniających się żołnierzy AK, których wywożono następnie w głąb ZSRR. Zmusiło to wreszcie dowództwo AK i rząd polski w Londynie do podjęcia trudnej decyzji oficjalnego rozwiązania Armii Krajowej. Odpowiedni rozkaz w tej sprawie wydał 19 stycznia 1945 roku generał Okulicki, kierując się przede wszystkim troską o szeregowych żołnierzy organizacji, którzy w aktualnej sytuacji narażali się na aresztowanie bez żadnej potrzeby. Niejasne perspektywy międzynarodowe nie pozwalały jednak na całkowitą rezygnację z podziemnej niepodległościowej organizacji wojskowej. Postanowiono zachować szkielet Armii Krajowej, złożony z części kadry dowódczej na czele z generałem Okulickim, generałem Emilem Fieldorfem i pułkownikiem Rzepeckim. Fieldorf został zresztą w lutym 1945 roku przypadkiem aresztowany pod zmienionym nazwiskiem przez NKWD i wywieziony do Rosji. Nowa organizacja przybrała kryptonim Nie.
Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodano sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos,